Za to dzisiejsze spotkanie, że mogliśmy powspominać. Ja też mogłem być tutaj wśród Was i poczułem się trochę młodziej. siedemdziesięciu lat nie mam jeszcze, no ale wszystko przede mną, jak dożyję, daj Boże. Ale to prawie pięćdziesiąt to już mam. Więc jak patrzę na Was, to, to czuję się młodziej. Wracają wspomnienia, kiedy sam byłem uczniem, kiedy chodziłem do szkoły. Szkoła to piękny czas, warto go nie zmarnować, nie wykorzystać na, na naukę. Bo jak to się mówi, od czego się nie nauczy ja, Jaś, tego Jan nie będzie umiał, nie? Więc im bardziej skorzystacie tutaj w szkole, tym, tym łatwiej będziecie miały później w przyszłości. Życzę Wam samych sukcesów, zdrowia, yy, najstarszym połamania długopisów na zbliżających się egzaminach. Byście szczęśliwie dotar-, dotarły, dotarli do, do szkół średnich, tych, które gdzieś tam sobie wymarzyliście. Yy, Wielu łask Bożych na, na ten czas, na czas wakacji, który nas czeka już, nie? Nie możemy się doczekać, żeby w końcu odpocząć trochę, bo to też jest nam potrzebne, zarówno nauczycielom, jak i wam. I niech wam Bóg błogosławi na, na zbliżający się czas. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie.